Siemaneczko, z tej strony Skawars, jak pewnie widzicie po tytule, dzisiaj na tym to serwerze, czyli Minecraft Online, na którym mamy takie tutaj miasto, to będziemy budować bazę sobie przy każdym Nexusie. Teraz dla tych, którzy nie wiedzą, co to Nexus i nie kojarzą, co jest na tym serwerze, to Nexus takie coś, że jest na takich parę miejsc na mapie, może się do nich tepnąć za pomocą czegoś takiego jak Nexus Central. Niektóre też miasta mają Nexusy i różnego rodzaju lokacje. No i jako pierwsze załóżmy na tym jasno-niebieskim zbudujemy bazę. No, wpierw biorę materiały, których mam tutaj dość dużo, jakby co w tych wszystkich shulkerach mam dość dużo. Tutaj już tak jest mniej, ale to wszystkie zapełnione kamieniem, który będzie też przydatny do tych oto budowli. Teraz najtrudniejsza część, czyli znalezienie miejsca na bazę, co tylko chwilę zajmie, ale o to się nie martwcie. Teraz najtrudniejsza część, czyli znalezienie miejsca na bazę, co tylko chwilę zajmie, ale o to się nie martwcie. Dobra, mamy już miejsce na pierwszy dom, no to zaczynamy jego budowę. Jakby są trzy wymagania. Pierwsza musi mieć skrzynię, drugie łóżko, trzecie piecyk. No i też musi jakośkolwiek wyglądać. No i dobra. Cała baza skończona, spełnia wszystkie wymagania, jakie powinna. Chwila. Miałem tylko ukryć czat, bo mi się nie chce patrzeć, jak ludzie gadają na tym odcinku. To patrzcie, mamy tutaj dwa piecyki, łóżko, crafting, wszystko mamy. Tutaj takie wnętrze, ogródek, dróżka takiego pomostu, no i tak się właśnie prezentuje cała ta baza. Przed chwilą widzieliście timelapse tej budowy, no i idziemy właśnie budować bazę w kolejnym Nexusie. Teraz idziemy do drugiej lokacji na jasno-niebieskim Nexusie, tak okolice właśnie takich miejsc. No, mamy drugie miejsce, to zaczynamy budowę, tym razem chyba bez timelapse'u będzie. Dobra, kolejny dom, już drugi tutaj. No i mamy taki środek typowy, tam na górze zresztą nic nie ma. Zamiast dachu zrobiłem taki jakby balkon, coś tego typu. Tutaj mamy taki pomost. No i jeszcze farma trzciny. No to dobra, przechodzimy do drugiego to Nexusa. Albo już trzeciego chyba. Dobra, mamy kolejną wyspę, tutaj tak szybko coś zbuduję. Dobra, mamy już trzeci dom, tak się prezentuje, jakby zbytnio nie będzie oprowadzenia, bo nie ma po czym tutaj oprowadzać. Kolejną budowlą jest taka jakby wieża, wiem, że trochę dziwnie wygląda, trochę źle wyszło, ale uznajmy to za skończone. No i idziemy właśnie do kolejnego miejsca. Teraz będą być krótko te domy, tutaj jest kolejny dom. Kolejny dom, tym razem na zimowym biomie. Kolejny dom. I w taki sposób jeden z kolorów zrobionych, tylko jest jeden dość duży problem z tym. Jak widzicie, ich jest bardzo, ale to bardzo dużo. Właśnie dlatego ja będę musiał tego postanowiłem, że zostanie to podzielone na trzy części, w każdej części po trzy kolory, no i tak właśnie to będzie zrobiona to miniseria. Mam nadzieję, że się podoba, no i zapraszam do dalszego oglądania. Dobra, tutaj kolejny dom, pierwszy już na zielonym Nexusie, bo już poprzedni zrobiłem. Znaczy nie zielonym, tylko niebieskim, bo już był jasno niebieski, sorry. No i tutaj mamy farmę marchwi, domek.
Niestety w środku nie ma łóżka, bo zapomniałem je zdobyć. Też na górę da się wejść. Na górze nic nie ma, więc by nie przedłużać. Idziemy do kolejnego oto miejsca, w którym będę budować bazę. No, sobie chodzę tutaj po tym, jak to powiedzieć, rynku, no i to jest coś takiego, że randomowy TP Trail. Nie wiem, co to TP Trail, to się właśnie respi, kiedy się na przykład teleportujesz do home, matka, jakby perła. Zobaczmy, kogo dropnie. Jestem Przemek. Ty, nawet Sigma, Polak się trafił. To kolejny dom, ten dom się nazywa Samotny Dom Skawarsa. A to jest ściana z ludźmi, którzy to odwiedzili to miejsce, jeśli ktoś się to może tam wpisać w przyszłości. No i taka oto tabliczka, że można coś obok zbudować. No już to raczej nigdy nie powrócę do tych domów, tak szczerze. W środku jest takie casualowe wyposażenie i tyle. Tutaj taka ziemniakowa wyspa, dość słabo wygląda, ale taka po prostu losowa wyspa na środku i niczego, która tak śmiesznie wygląda. Tutaj jest taka leśna kabina, w środku nawet nie ma pochodni, żeby dać realizmu takiej oto to miejsca zamieszkanego przez pustelnika. Tutaj kolejny dom, jakby bardziej jaskinia. To już przedostatni dom, niestety tylko dwa Nexusy dzisiaj, bo już by film za długo trwał, a trochę już nie mam chęci do tworzenia dalszego tego filmu, no i potem zajmę się drugą częścią, tu od razu po tworzeniu tego filmu. Dobra, się tak ostatni dom mi się porypały Nexusy, myślałem, że ten jest przedostatni. Dzisiaj udało się właśnie taką ilość domów tutaj zbudować. Mam nadzieję, że w ciągu tej miniserii uda się wszystkie Nexusy zabudować. Napiszcie, czy się podoba odcinek. Napiszcie pomysły na kolejne designy domów, jak urozmaicić tę serię. No i do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa pa. Pamiętaj, by zostawić subskrypcję i lajka.